Proszę wysłuchać ogłoszeń duszpasterskich. Dzisiaj dwudziesta pierwsza niedziela zwykła. W liturgii Kościoła w tym tygodniu w poniedziałek wspominamy Najświętszą Marię Pannę Królową, w środę święto świętego Bartłomieja Apostoła, w piątek uroczystość Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej, w sobotę wspomnienie świętej Moniki. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy obfitości łask Bożych i opieki Matki Najświętszej. W poniedziałek, jak w każdym dwudziestym drugim dniu miesiąca, zapraszamy na różaniec w intencji rodzin i osób samotnych z naszej parafii za przyczyną świętego Jana Pawła drugiego. Modlitwa rozpocznie się o godzinie dwudziestej trzydzieści przy relikwiach Ojca Świętego, a zakończy apelem jasnogórskim. W skrzynce przy relikwiach można w dowolnym czasie składać karteczki z intencjami, w których odmawiany będzie różaniec. Zapraszamy wszystkich na tę wyjątkową wieczorną modlitwę. W środę nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy o godzinie osiemnastej, a w piątek adoracja Najświętszego Sakramentu od godziny siedemnastej. Zapraszamy do skupienia i modlitwy. Dzisiejsza składka na tacę, jak w każdą trzecią niedzielę miesiąca, jest w całości przeznaczona na parafialne inwestycje. Bóg zapłać za każdy dar serca. Natomiast w przyszłą niedzielę Chrześcijańskie Braterstwo Chorych będzie kwestować przy naszym kościele, prosząc o środki na wsparcie osób niepełnosprawnych i starszych. Jedna z grup braterstwa spotyka się regularnie w naszym kościele. Zapraszamy także do bliższego kontaktu i zainteresowania się tą wspólnotą. Na ostatnie dni wakacji życzymy dobrego wypoczynku i bezpiecznych powrotów do domu. Prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w tym tygodniu odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Wanda Szczepaniec-Baran z ulicy Opolskiej czterdzieści trzy, Stefania Machnik z ulicy Opolskiej piętnaście i Andrzej Cesarz z ulicy Stachiewicza dwadzieścia siedem. Dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, niech odpoczywają z Tobą na wieki wieków.